Czołem, z tej strony art085, witam Was po raz kolejny w Space Engineering, kolejnej aktualizacji. Jeśli chodzi o podstawową grę, to tutaj jest wsparcie do kontrolera Xbox i nowa misja do scenariusza. <clears throat> I to w sumie tyle. Ale dodatkową rzeczą, jaka została dodana przez Skin Software House, jest wsparcie dla modów boostowych typu upgrade'owych, jak do rafinerii i assemblera. W tym wypadku, <clears throat> jak widzicie, dotyczy żyroskopów, wzmacniacz, drilla i na małe statki dopalaczy, thrusterów, co według tych ich filmików, jak to pokazywali, no to jest 2 razy większa wydajność, co za tym idzie większe zużycie. Oprócz tego, że zostały dodane te mody, same wsparcie moderskie, jakie zostało pokazane, przekazane dla użytkowników i moderatorów gry, jest mocno opisana na stronie, przykładowo na Steamie, gdzie każdy, kto się czymś takim bawi, no nie musi kombinować, ma po prostu możliwość zajrzeć i sobie stworzyć własny booster, jaki tam będzie chciał. Jeśli chodzi o tą aktualizację, to tyle. Do zobaczenia następnym razem. Hej, hej, czołem!